Cześć! Trzeci odcinek z serii Projekt XX turystykiem na tor. Dzisiaj w pierwszej części testu, który przygotowałem dla Was, chciałbym omówić dwa zagadnienia dotyczące tego modelu i tego egzemplarza. Mianowicie moje pierwsze jakby wrażenia i odczucia po kontakcie z tym motocyklem i trochę chciałbym Wam zdążyć powiedzieć o silniku i osiągach. Na omawianie zawieszeń, hamulców i innych rzeczy przyjdzie czas w drugiej części testu. No więc przejdźmy do konkretów. Mamy dzisiaj 29 listopada 2019. Ja już tym motocyklem zdążyłem przejechać 300 km do tej pory, odkąd mam go od tych 2 tygodni. I jak oceniam mój pierwszy kontakt z tym modelem, bo nigdy wcześniej nie jeździłem XX-em. To był mój pierwszy kontakt. No więc jakby co można zauważyć przy pierwszym podejściu do tego motocykla? Mianowicie to, że ścierają się ze sobą tutaj pewne dwa światy, ale ścierają się dosyć, dosyć atrakcyjnej postaci. Mianowicie z jednej strony mamy tutaj jakby poczucie, że siadamy na motocyklu, którego pozycja jednak zmierza ku bardziej sportowej niż turystycznej. Bo zwróćcie na uwagę na to, jak teraz siedzę na tym motocyklu, mimo tego, że nie mam w ogóle stroju, nie mam kombinezonu i butów, ale moja pozycja wpięcia w ten motocykl raczej pokazuje, że jestem na maszynie sportowej niż turystycznej. Mogę złożyć się na prostej startowej na torze całkowicie za owiewkami. Mogę również wpiąć się mocno tylko za pomocą nóg w motocykl i całkowicie rozluźnić ręce, co widzicie, że nawet nie trzymam rąk. Mogę przechodzić z boku na bok tylko i wyłącznie za pomocą kończyn dolnych. Czyli tak naprawdę cała konstrukcja, jeśli chodzi o setup, zbiornik, siedzisko, układ podnóżków, cała konstrukcja ramy, odległości, raczej sugerują, że jest to maszyna bardziej sportowa niż turystyczna. Ale z drugiej strony z czym się ściera? No ściera się z tym, że tak naprawdę jest przeogromna, bo żaden superbike, żadna maszyna sportowa nie jest takich rozmiarów. To wszystko jest ogromne. Nawet ten zbiornik, który jest zbiornikiem no, o kształcie w zasadzie prawie jak superbike'a, ale on jest ogromny. Owiewki są bardzo szerokie. Tutaj jest ogromnie dużo tych wypełnień. Cała konsola jest bardzo obszerna, szeroka, długa. Lusterka bardzo daleko osadzone, nieskładane, tak jak w normalnym sportowym motocyklu. To jest właśnie ten aspekt turystyczny XX-a. I to czuć od razu, nawet zanim nim ruszycie. W momencie, kiedy kupowałem mój egzemplarz, Poprzedni właściciel otworzył mi garaż. Wiadomo, że usiadłem na motocykl, podniosłem go ze stopki bocznej i pierwsze, co odczułem, to właśnie to, że wsiadłem na motocykl sportowy, ale widzę przed sobą motocykl turystyczny. Ale to jest bardzo fajne. Więc teraz w momencie, kiedy nim ruszamy, to poczujemy jedną od razu rzecz. Mianowicie to, jak zdziwieni jesteśmy tym, że on się tak łatwo, miękko, lekko i przyjemnie prowadzi. To jest naprawdę niesamowite, bo w momencie ruszenia XX-em to jest tak, jakby ktoś wam zdjął z niego 50 kg. Ruszacie motocyklem, który wiecie, że waży prawie 230 kg w stanie suchym, ale tego w ogóle nie czujecie. I zaczynacie się nad tym zastanawiać, co jest. Zaczynacie szukać jakiegoś problemu, aby rozwiązać, nie wiem, rozwiązać tą zagadkę, co tu się dzieje, że on jest taki lekki. On po prostu taki jest w obyciu. Ma taką geometrię, takie inne proporcje, taki inny rozkład masy i dzięki temu zachowuje się w tych podstawowych takich manewrach drogowych. Mam tu na myśli takie elementy jak, wiecie, ruszanie, hamowanie, skręcanie o 90 stopni na skrzyżowaniu, wolne manewry, omijanie samochodów. To są takie podstawowe drogowo-miejskie manewry, prawda? Takie nieprzyjemne sprawy codziennego użytku motocykla. A on w tych właśnie manewrach jest mega przyjemny. I to jest bardzo pozytywne zaskoczenie, że nie wiedzieć czemu, po prostu daje wam przyjemność z takich tych nudnych elementów zwykłej codziennej jazdy, podczas kiedy myślelibyśmy, że jazda nim w takich warunkach będzie jakąś tam delikatną, może nie męczarnią, ale nie będzie to nic przyjemnego. Więc to jest taki od razu pierwszy kontakt z tą maszyną. No i teraz przejdźmy może do tego, jak on się prowadzi. Nie chcę tutaj wchodzić w temat zawieszeń, ale tylko jakby chcę lekko powiedzieć coś na temat prowadzenia. No bo ruszamy, jest wszystko przyjemnie, miło, miękko, fajnie, no więc od razu wiadomo, że idziemy dalej i chcemy sprawdzić, no dobra, ale jak ten motor na przykład skręca. I powiem wam tak, jeżdżę torowym superbike'iem Ducati 999, motocyklem, który, okej, nie jest łatwy w prowadzeniu, ale skręcać potrafi. I powiem wam tak, ten motocykl na tle, wiadomo, mojego superbike'a, no tak nie skręca. Ale to nie oznacza, że on nie skręca. On dobrze skręca, nawet jak na to, z jakiej epoki pochodzi, nawet jak na to, jaki duży jest. Po prostu ten motocykl skręca dobrze. Może on nie zatoczy takiego promieniu skrętu jak mój superbike, może ciężej go będzie w to wrzucić, w dany zakręt, ale to nie jest motocykl, który się broni przed zakrętami. Od samego początku, kiedy przejdziemy, nie wiem, z tej prędkości 40-50, manewrując między samochodami, wyjedziemy trochę szybciej i zaczniemy coś tam na drodze robić, czujemy, że ten motocykl po prostu ochoczo skręca. Dodatkowo, co od razu poczujemy, to to, że jest mega stabilny.
Po prostu no, był stworzony do jazdy w bardzo szybkim tempie po autostradach, aby pokonywać długie trasy bardzo komfortowo i bardzo szybko. I nawet w jeździe miejskiej, takiej gdzieś tam tutaj na obrzeżach Warszawy wyjeżdżając, a już w ogóle nie mówię o jeździe po autostradzie, czuć od razu, że ta stabilność jego jest ogromna. Nie będę więcej mówił, bo zaraz wejdziemy w tematy zawieszeń. Powiem Wam tylko, że w ogólnym odbiorze wszystko pracuje bardzo miękko, bardzo przyjemnie, bardzo łatwo nawet się go sprzęgla ruszając. Hamuje się nim bardzo przyjemnie i klarownie. Przejdźmy teraz do silnika, bo o tym jeszcze chciałem zdążyć powiedzieć. To jest pierwsza wersja przedliftowa na gaźnikach. 97 rocznik, mamy tutaj 4 gaźniki Keihin o średnicy 42 mm. Silnik ma pojemność 1137 cm, moc 164 konie i aż 126 Nm. No i teraz w momencie, kiedy ruszamy takim XX-em, to chcemy od razu zobaczyć, no dobra, jadę na najszybszym motocyklu świata sprzed ćwierć wieku. No to pokażcie mi, jak to kiedyś było jechać takim najszybszym motocyklem świata. Teraz tu znowu ścierają się pewne dwa oblicza. Pierwsze oblicze jest takie, że silnik XX-a jest niesamowicie miękki, przyjemny i całkowicie nieagresywny. Tak właśnie jak jego cała konstrukcja, podwozie, cała taka właśnie jego wstępna jazda. W momencie, kiedy chcemy zobaczyć, co ten motocykl potrafi i odwiniemy tą manetę o wiele mocniej, to uwierzcie mi, te osiągi, te 164 konie błyskawicznie się pojawią. Tylko one się pojawią w sposób znowu niesamowicie kulturalny, niesamowicie nieagresywny. Mamy w silniku tutaj dwa wałki wyrównoważające. To spowodowało, że silnik został osadzony na sztywno w ramie, bez żadnych silent blocków. Z jednej strony to, te wałki wyrównoważające powodują, że silnik pracuje niesamowicie aksamitnie, ale z drugiej strony to, że silnik jest jednak na sztywno w ramie, powoduje, że kiedy tą manetę damy mu naprawdę na full i przejdziemy jakimś tam sprintem typu tam 2, 3, 4 do odciny, to jednak czujemy, że jest to mięcho pod nogami, że tam coś siedzi. Przyspieszenia jako przyspieszenia takie na plecach, na kręgosłupie, po prostu jako taka paranoja prędkości nie są odczuwane, bo cały motocykl jest bardzo spokojny i miły. Żeby ogarnąć przyspieszenia, które naprawdę są, trzeba patrzeć bardzo skrupulatnie na obrotomierz i na prędkościomierz, bo tylko tak naprawdę poprzez patrzenie na zegary i na samochody, które względem nas znikają w momencie, kiedy na autostradzie na przykład damy mu pełną manetę do odciny i gdzieś tam pójdziemy przez 2-3 biegi, Wtedy dopiero czuć, że ten motocykl pokazuje swoje drugie oblicze. Przy czym robi to w sposób całkowicie aksamitny. Wiecie, jak takie silniki rzędowe, czterocylindrowe potrafią wyć na wysokich obrotach. On się wkręca bez najmniejszego problemu na 11 tysięcy obrotów, a moc uzyskuje przy 9,5. Przy tych wysokich obrotach pracuje w sposób piękny. Nie daje takiego żadnego poczucia, że my katujemy, zajeżdżamy po prostu ten silnik, że on za chwilę już powie, że on za chwilę panewę gdzieś tam zatrze albo korbowód wypadnie przez blok silnika bokiem. Tego wszystkiego na tym motocyklu nie czuć. Moc jest, nic tu nie spadło, 164 konie są, do 200 myślę w te 8,8 sekundy nadal robi. Powyżej 200 dopiero pokazuje swoje oblicze. On przy 200 nie zwalnia, on przy 200 się dopiero napędza. Silnik w XX-ie jest jego jedną z najmocniejszych stron. Silnik jest genialny. Jakie jest spalanie? Tego jeszcze nie wiem tak naprawdę, bo nie mierzyłem. Natomiast to, co jest bardzo charakterystyczne, to taka lekko opóźniona reakcja na gaz spowodowana właśnie systemem zasilania, czyli gaźnikami. To nie jest takie bezpośrednie przełożenie manetki na tylne koło, tylko to jest takie lekkie opóźnienie jak we współczesnych samochodach z taką benzynowych. Takie wciągnięcie. Czujecie, że odbijacie manetę, on wchłania tą informację dopiero z tej linki gazu i te paliwo dopiero dociera do tych gardzieli gaźników i przekazuje pełną moc. Ale ta moc jest. Tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ogólny odbiór XX-a, jego silnik. Do zobaczenia w drugiej części testu. Tam pogadamy o hamulcach i zawieszeniu. Cześć!